Dzień dobry, witam Państwa serdecznie dzisiaj z salonu marki Volvo Przedsiębiorstwa Euro-Kas w Katowicach. Nazywam się Marzena Wolińska-Rosenbaum, jestem kierownikiem działu sprzedaży. Dzisiaj mam przyjemność wręczyć dwóm rodzinom kluczyki do testowania samochodu na weekend. Dwóch samochodów elektrycznych C czterdzieści i X C czterdzieści. Nasze rodziny wygrały go w konkursie na stworzenie prac, którym przypisana była ekologia, które za zadanie miały stworzyć samochód przyszłości. Udało się to perfekcyjnie. Zaangażowanie rodzin, myśl ekologiczna i chęć stworzenia właśnie takiego projektu pozwoliła stworzyć wiele prac, ale wybraliśmy dwie najlepsze i w ramach tej nagrody nasi klienci będą testowali przez weekend dwa samochody. Samochody Volvo C czterdzieści, X C czterdzieści w pełni elektryczne z silnikami P osiem o zasięgu czterysta osiem kilometrów, z możliwością ładowania z każdego źródła, czy z gniazdka dwieście trzydzieści, czy z systemów Wallbox, czy z szybkich ładowarek, które są dostępne też na naszej trasie. Samochody, które są bardzo wygodne, bardzo przyjazne i które niewątpliwie od tych emocji jazdy testowej uzależniają.
Na dzień dobry chciałem podziękować Dziennikowi Zachodniemu oraz firmie Euro-Kas Katowice Volvo za możliwość skorzystania oto z tego samochodu elektrycznego w pełni, który jedzie jak samolot na czterech kółkach, ma tylko jeden pedał, który kontroluje całą jazdę. Jest cisza w samochodzie, przy trójce dzieci jest to coś pięknego.
Wrażenia są super. Pierwszy raz miałem kontakt z takim samochodem elektrycznym. Bardzo ładnie się jeździ, cicho, wygodnie. Super przyspieszenie ma ten samochód. Po pierwszym kontakcie z takim elektrykiem to wrażenia pozostaną niezapomniane.